Proszę Państwa, wygląda na to, że liczba ofiar w, tych wybuchu tego w Przewodowie jest trochę większa niż dwie osoby, bo dwie osoby to zostało, zostały zabite, a okazało się, że jest jeszcze trzecia ofiara tego wybuchu w Przewodowie, mianowicie trzydziestopięcioletni dziennikarz agencji Associated Press James Laporta, były żołnierz piechoty morskiej w Afganistanie, który podał informację, jakoby w Przewodów uderzyły dwie rosyjskie rakiety. Okazało się, że te informacje oparł na doniesieniu anonimowego informatora, no i w związku z tym został zwolniony z pracy, także już liczba ofiar wybuchów w Przewodowie w ten sposób wzrosła do trzech. Proszę Państwa, na tym chyba się nie kończy sytuacja, dlatego że no, pan prezydent też, jak się okazało, padł ofiarą nie tyle samego wybuchu, co towarzyszących mu okoliczności. Otóż kiedy ten wybuch w Przewodowie nastąpił, jeszcze nikt nie wiedział, co mu wolno na ten temat myśleć, to do pana prezydenta zadzwonił francuski prezydent Macron. I pan prezydent z tym prezydentem Macronem przez kilka minut rozmawiał, ale kapnął się, że to chyba nie jest prezydent Macron. No i później okazało się, że to jacyś Ruscy tam dowcipnisie zadzwonili do pana prezydenta Dudy. No, chwalebnie się spostrzegł pan prezydent, ale z drugiej strony no, wynika z tego, że ochrona kontrwywiadowcza pana prezydenta Rzeczypospolitej pozostawia trochę do życzenia. Najwyraźniej bezpieczniacy trochę zamarudzili przy kręceniu lodów i tam nie wszystkiego dopilnowali. Proszę Państwa, to oczywiście jest taki incydent drobny, no ale oczywiście rzutuje na całość, bo się okazuje, że do pana prezydenta jak ktoś tak już nie może wytrzymać, to może się dozwonić i tam podszyć się. Dobrze, że nie pod prezydenta Bidena, bo wtedy by to pan prezydent Duda by pewnie stanął na baczność, słuchając tych komunikatów, co by samo przez się stwarzało taki dodatkowy element komiczny przy tej całej tragedii. Proszę Państwa, Ale no, są już skutki tego wybuchu w Przewodowie. Zjechała tam między innymi komisja z Ukrainy, no i na podstawie wykopalisk pan premier jeszcze nie wie, czy nie jest do końca pewny, skąd ta rakieta pochodziła, aż dopiero ukraińska ekipa na podstawie wykopalisk ustali, że pochodziła, została wystrzelona z Rosji, a konkretnie z Kremla, gdzie Putin sobie przygotował legowisko faszystowskie. No i wtedy oczywiście nie wiemy, co zrobimy, bo pan premier Morawiecki, będąc w Finlandii, w ogóle takie <laughs> dziwnie się zachowywał. Tam jego gospodarzem, która, który go podejmował, to była fińska premier. Jak pamiętam, jest to osoba dosyć rozrywkowa. No i być może, że zadała jakiegoś uroku panu premierowi Morawieckiemu, czy <laughs> dała mu coś do palenia. Dość na tym, że po, w czasie tej wizyty pan premier Morawiecki powiedział, że jak tylko Rosja się upora z Ukrainą, to zaraz zaatakuje Polskę. No myślę, że to właśnie kładę to na karb palenia czegoś takich, jakichś ziółek, dlatego że no chyba Putin się panu premierowi Morawieckiemu nie zwierza ze swoich zamiarów względem Polski, więc nie ma innej rady, tylko to na karb ziółek trzeba złożyć. A poza tym pan premier Morawiecki, to znaczy nie tyle może on, co ukraiński były ambasador Ukrainy w Polsce, pan Andrij Deszczyca, powiedział niedawno, że Polska jest gotowa do wojny z Rosją. No to chyba trochę przesada, bo Polska właśnie całkiem niedawno przekazała, jeśli nie całą, to większość swojej, swojego uzbrojenia Ukrainie, więc jeszcze nie jest do wojny z Rosją gotowa, bo zanim tam dojdą te czołgi z Korei Południowej, zanim dojdą tam inne zakupy, co prawda już niektóre Abramsy są w Polsce i tam strzelają strzałami na poligonie w Biedrusku, no ale nawet Niemcy dopiero w połowie przyszłego roku mają nam przekazać baterie, dwie baterie rakiet Patriot, które zostaną rozlokowane na wschodniej granicy. No te dwie baterie to będą jedna od drugiej w dosyć dużej odległości musiały być rozlokowane, no ale nie mniejsza o to, bo nie, nie martwmy się na zapas, dlatego że Niemcy będą ochraniały również przestrzeń powietrzną Polski, ale też nie od razu, tylko dopiero w przyszłym roku. Więc ewentualnie Polska może być gotowa do wojny z Rosją dopiero w przyszłym roku, kiedy się ostatecznie, ja, znaczy nie ostatecznie, przepraszam, dostatecznie uzbroi. Nawiasem mówiąc, ta oferta niemiecka pokazuje, że Krok po kroku przybliża się, przybliża się utworzenie europejskich sił zbrojnych. No to widać, że każdy próbuje na tym ogniu bijącym z wojny ukraińskiej upiec swoją pieczeń, swoje półgęski ideowe uwędzić. Niemcy nie są wyjątkiem. Proszę Państwa, deklaracja pana Deszczycy pokazuje, jak bardzo ukraińscy dygnitarze nie mogą się doczekać, kiedy Polska też zostanie wkręcona w maszynkę do mięsa, no ale to oni jeszcze nie mają takiej mocy sprawczej, chociaż tam widać incydent w Przewodowie pokazuje, że próbują, no ale ostatnie słowo w tej kwestii należy do naszego najważniejszego sojusznika. Co on postanowi, to tak będzie. No i tu musimy mieć oczy dookoła głowy i czujność rewolucyjną zachowywać. Niewiele nam to wprawdzie pomoże, ale zawsze. Proszę Państwa, tymczasem nasz sojusznik mniejszy, to znaczy strona ukraińska, niedawno dokonała takiego, takiej nominacji, która tutaj w dysonans poznawczy wpędziła pana prezydenta Dudę. Mianowicie pan Andrij Melnyk, który do niedawna jeszcze był ambasadorem ukraińskim w Niemczech i tam zasłynął z takich gloryfikujących Stefana Banderę wypowiedzi i oskarża, oskarżających Polskę o to, że w okresie międzywojennym to faszystowskie metody prześladowań Ukraińców stosowała, właśnie został mianowany wiceministrem spraw zagranicznych Ukrainy. No tu dysonans poznawczy pan prezydent Duda przeżywa, <laughs> no bo to tak z jednej strony no nie wypada dyskredytować tutaj pana ministra Melnyka, no ale z drugiej strony trzeba jakoś udelektować mniej wartościowy naród tubylczy. To też pan prezydent Duda ośmielił się tylko udzielić rady panu ministrowi Melnykowi, żeby sobie to i owo doczytał. Myślę, obawiam się, że pan minister Melnyk tę radę prezydenta Dudy puści mimo uszu, dlatego że i my wiemy, i on wie, że nawet jak sobie niczego nie doczyta, to pan prezydent Duda będzie tańcował koło niego na zadnich nogach. No więc po co ma sobie cokolwiek doczytywać? Wie swoje i tyle. Poza tym po tej deklaracji, że pana Łukasza Jasiny, rzecznika Ministerstwa Spraw Zagranicznych w Warszawie, że Polska jest sługą narodu ukraińskiego, no to od kiedy to sługa dyktuje swojemu panu, co ten ma doczytywać albo i nie doczytywać. Krótko mówiąc, proszę Państwa, No, przeżywamy dysonanse poznawcze, bo politycy ukraińscy, na co od dawna zwracałem uwagę, znakomicie opanowali sztukę odcinania kuponów od prezentowania Ukrainy na forum międzynarodowym jako takiego państwa specjalnej troski, któremu lepiej się nie sprzeciwiać, bo nie wiadomo, co zrobi albo sobie, albo komuś. No więc na razie taką sytuację mamy. I podczas kiedy tutaj na Ukrainie dokazuje pan minister Melnyk, no to u nas dokazuje jego odpowiednik, wiceminister spraw zagranicznych, pan wielce czcigodny pan Arkadiusz Mularczyk, który kiedy już porozsyłał noty dyplomatyczne do niemieckiego rządu, a niemiecki rząd udzielił tam odpowiedzi wymijających, o ile w ogóle, no to teraz postanowił umiędzynarodowić sprawę reparacji, dążenia do reparacji wojennych od Niemiec i zamierza, zamierza powysyłać noty do wszystkich państw NATO, a być może nawet do wszystkich państw świata. No zobaczymy, jaki będzie rezonans tego, czy dostanie wielce czcigodny wiceminister Mularczyk jakąś odpowiedź, a żeby tylko nie dostał takiej od-, odpowiedzi w formie pytania, od kiedy ma te objawy. No ale nie uprzedzajmy faktów, proszę Państwa. Tymczasem w Brukseli toczą się żmudne rokowania między Komisją Europejską i polską delegacją, która próbuje tam odblokować ten fundusz odbudowy zablokowany przez Niemców w ramach szantażu finansowego. No i tam jakieś postępy podobno są, chociaż żmudne to są negocjacje, dlatego że Komisja Europejska egzaminuje polską delegację ze wszystkich kamieni milowych, a jak pamiętamy, tych kamieni milowych to było całkiem sporo. No więc ten egzamin może długo potrwać. Nie wiadomo, czy Polska jeszcze w przyszłym roku skorzysta ze środków tego Funduszu Odbudowy, a tymczasem Komisja Europejska, która na stworzenie tego funduszu zaciągnęła pożyczkę, no to teraz zamierza wprowadzić nowy unijny podatek, żeby zdobyć środki na spłacenie tej pożyczki. Jeśli do tego dojdzie, no to tak czy owak Polska będzie w Funduszu Odbudowy partycypowała. Co prawda pieniędzy nie dostanie, ale będzie musiała spłacać, że tak powiem, część przypadającą na nią część tej pożyczki. To zresztą warto przypomnieć, że To się stało, jeśli ratyfikacja ustawy o zasobach własnych Unii Europejskiej, bo to o niej mowa, została przeforsowana w Sejmie Polskim przez naczelnika państwa Jarosława Kaczyńskiego przy pomocy klubu parlamentarnego Lewicy, bo nawet własny klub się zbuntował przeciwko temu, ponieważ ta ustawa o zasobach własnych Unii Europejskiej wyposażyła Komisję Europejską w, dwie, w dwa nowe uprawnienia, właśnie jedno do zaciągania zobowiązań finansowych w imieniu całej Unii, a drugie do nakładania unijnych podatków. No tak to wygląda współdecydowanie o naszych sprawach, którym tak się zachwycał w swoim czasie podczas imprezy w sali kongresowej Pałacu Kultury i Nauki imienia Józefa Stalina pan doktor Andrzej Olechowski, że tu jak wstąpimy do Unii, to będziemy współdecydować o naszych sprawach. No to właśnie już teraz wiemy, jak to współdecydowanie wygląda. Proszę Państwa, ale to wszystko są wydarzenia bez znaczenia wobec meczu, jaki polska reprezentacja rozegrała w Katarze z reprezentacją Meksyku. Warto odnotować, że samolot, który wiózł polską reprezentację do Kataru na ten mundial, był eskortowany w powietrzu przez dwa myśliwce F szesnaście. Wywołało to no, zdumienie, od kiedy to ekipa piłki nożnej, reprezentacja Polski w piłce nożnej dostępuje takich zaszczytów, że jest eskortowana przez samoloty myśliwskie F szesnaście. To nawet pan prezydent Duda chyba nie jest tak honorowany. Ale te wszystkie spekulacje uciął pan minister Błaszczak, mówiąc, że te samoloty wykonywały ćwiczenia otoczone bar mgłą tajemnicy wojskowej w najlepszym pierwszorzędnym gatunku. No i w związku z tym już więcej na ten temat nie gadajmy, bo jak ktoś będzie tutaj za dużo gadał, to zostanie uznany za zdrajcę ojczyzny, no i odpowiednio potraktowany. Proszę Państwa, wydarzeniem tego meczu, bo doszło w końcu do rozegrania meczu, było niewątpliwie rzut karny, który został spudłowany przez pana Roberta Lewandowskiego. Pan Robert Lewandowski pozostaje nieutulony w żalu, tam uspokaja go cała ekipa, pan trener Michniewicz go też tam przytulił i Pan go utulił w żalu. No ale to już teraz trzeba się otrząsnąć z tego, bo remis, na szczęście Meksyk nie strzelił Polsce żadnego gola, także obydwie drużyny zarobiły po jednym punkcie, zero zero. No i w związku z tym wszyscy prezentują dobry nastrój do następnej rozgrywki, która się odbędzie już za kilka dni. Będzie Polska walczyła na boisku w Katarze z reprezentacją Arabii Saudyjskiej. No i zobaczymy, co Allah tutaj, jaką niespodziankę nam Allah zgotuje, bo niewątpliwie reprezentacja Arabii Saudyjskiej będzie tam prosiła o auxilia Allaha, a czy reprezentacja Polski z jakimś takim innymi, z jakąś inną prośbą o auxilia wystąpi, no to w Katarze chyba byłoby to niebezpiecznie, więc trwamy w niepewności, proszę Państwa, przez następne kilka dni.